Z wdzięcznością za wszystkie doświadczenia teraz uwalniam się od wszystkich ślubów ubóstwa złożonych świadomie lub nieświadomie. We wszystkich czasach i przestrzeniach. Te śluby już mi nie służą. Jestem otwarta na obfitość. Zasługuję na dostatek. Pieniądze i dobrobyt płyną do mnie z łatwością. Wszystko, wszystko, czego pragnę, już jest moje. Wszystko już się dokonało. Jestem błogosławiona. Jestem kochana. Wszystko, czego pragnę, przychodzi do mnie z łatwością i bez wysiłku. Wszystko, czego pragnę, czego chcę, już jest moje, stało się. Jedyne, co mam zrobić, to usiąść spokojnie i przyjmować z lekkością wszystkie dary podarowane. Otwieram się na wszystkie dary, otwieram się na cuda, otwieram się na wszystko, czym chce mnie obdarować mój Stwórca. Z wdzięcznością za wszystkie doświadczenia teraz uwalniam się od wszystkich ślubów ubóstwa złożonych świadomie lub nieświadomie we wszystkich czasach i przestrzeniach. Te śluby już mi nie służą. Jestem otwarta na obfitość. Zasługuję na dostatek. Pieniądze i dobrobyt płyną do mnie z łatwością.